Serdecznie Państwa witam. trzydziesty chyba jest dzisiaj sierpień dwa tysiące trzydziesty czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Proszę Państwa, tu mam taki mini odkładzik. Tu była podawana matka celka. Tu były mateczniki. Jeden. I nie wiem, czy on się wygryzł, czy nie. W jakim stanie są inne mateczniki. Ta rodzina była wzmacniana. O! No popatrzcie się. Nie mam dymu, nie mam nic. Nie mam rękawic. Ale sięgnę. Strażniczki poszły w górę. Zobaczę. No. Proszę Państwa, tu sobie syropkiem, co im podałem, zanosiły. Och. Popatrzę za matką. Są bardzo takie mm, aktywne, ale raczej tu matki nie będzie, tylko matecznik pod jedną malutką rameczką. Och, drodzy Państwo, matecznik się wygryzł. Proszę, popatrzcie się. Matecznik wygryziony. A tu były komentarze, gdy było pół szklanki pszczół, że nie będzie się miał kto tym matecznikiem pielęgnować, opiekować i nie wyjdzie. No teraz parę dni temu tę rodzinę wzmocniłem i z tego wynika, że to będzie matka bardzo bojo-, rodzina bardzo bojowa. No i że, proszę Państwa, tu mateczniki pod ramką zostały wycięte. No i teraz szukam o poranku matki. Czy ją znajdę, czy nie, to nie wiem. No tu ta miseczka mnie, o kurwa, niepokoi. To ją zniszczyłem.
Dobrze, bo sobie już chyba zapomniałem. Aha, to jest Zula trzynaście matka by była. Córka Zula trzynaście. I tą rameczkę już mogę wyrzucić. Ona tu jest niepotrzebna. Czerw wyszedł. O, i miseczka znów matecznikowa. I tą rameczkę też mogę sobie wyrzucić. O, no to jest niepotrzebne. I proszę Państwa, parę pszczółek. Matecznik wygryziony. Parę pszczółek, matecznik wygryziony i matki ciężko poszukać. I matki nie ma. Prawdopodobnie matka zeszła na ścianę ula. No ten matecznik nie jest. No jest pięknie wygryziony. To nie może być wątpliwości, że nie ma matki. Hmm. Gdzieś matula, mimo że godziny poranne, szósta rano, usadowiła się, matula usadowiła się na ścianie ula. No niestety, w niedzielę będę musiał tu dać znów czerw kontrolny, czy jest ta matka, czy nie ma. Ale raczej wszystko wskazuje, że matula jest. No, wyszło mi tych pszczółek. Także już odkładzik jest. To jest dopiero, drodzy Państwo, początek lipca. I tak oglądam, patrzę.
No dziwne, że matka o tej porze sobie siedzi na ścianie ula. To jest niesłychana sytuacja. Dość tych pszczół jest grubą. I chyba jej nie odszukam. Bo jest ramka z czerwiem. O. Tam troszkę dalej. Albo nawet blisko. Nie, nie ma tej matki, nie widzę, ale pszczół jest dość grubo i nie ma szans tego określić. A takie ramki to już raczej dam na wierzch do przeniesienia. Bo to wszystko okryję, zabezpieczę. Także można powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent matka może być w tym ulu. I tu dałem litrę syropiku. I teraz popatrzę, jak tu się układa ten syrop. No niestety trzeba tu podnieść wyżej, żeby on się przelał do przodu, żeby pszczółki mogły go pobrać. O. No zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. A tu poddaszek. O, dam te ramki do wybrania i no, nie mam innego pomysłu. I prawdopodobnie oczyszczę te ramki z syropu. No i tak, proszę Państwa, z rana. No nic ciekawego nie pokazuję. Hmm. Zobaczymy, czy będzie ta matka, czy nie będzie. Pszczoły mocno tak brzęczą, ale raczej ten brzęk jęczenia nie przypomina, mi się wydaje. No zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. O. Drodzy Państwo, i zaraz popatrzymy, jak z rana pszczółki latają, jak noszą lipę, której nie ma.
No. Też pokażę Wam, drodzy Państwo, moją lipę, jak wygląda. Tak, drodzy Państwo, wygląda ta pasieka z rana. Tu jest ul numer szesnaście, mocna rodzina. Tu następna mocna rodzina, ale jak widzicie, nie ma nic. Nie ma nic. Ten słabiak, co, słabiak coś ich poderwał. No i tu piąteczka ładnie chodzi. Jeszcze pokażę Wam siedemnastkę. Też mocno chodzi, coś przynosi. Dziwne, niektóre chodzą, niektóre nie. Proszę popatrzeć, drodzy Państwo, na tą rodzinę, jak zasuwa. No, dziwne to jest. Popatrzymy jeszcze na podkarpackiego Buckfasta. Broda uwiązana pod wylotkiem. No i, drodzy Państwo, pokażę Wam moją lipę, najbliższą pasieki, pasiece. Wait. Gdzie to jest ta lipa? To jest młode, niewysokie drzewo. No pięknie zakwitła. Także to jest lipa bardzo udana, widzę. No ale słabiutko ją oblatują pszczoły. Nie słychać żadnego bzykania. No nie wiem, jak się to skończy. I tu piękne moje róże. Tak na dziko. Proszę Państwa, i tym reporter, reporterze, reporterze, reporter, reporterem z, z szukania matki, sprawdzenia, czy się wygryzła, ser, reportażem serdecznie się z Państwem żegnam.